Uwaga, uwaga, Ziemia znikła.
Ratując ci życie w dziewięćset dwunastym roku zmieniłem przeszłość i zapewne spowodowałem zniknięcie Ziemi. A to oznacza, że zapewne jesteśmy jedynymi Ziemianami w całej galaktyce.
Twojej planety nie ma. Nie możesz już podróżować w czasie i jesteś całkiem spłukany. Na twoim miejscu szukałabym pracy. W tej części galaktyki często wynajmuje się poszukiwaczy przygód do różnych delikatnych misji.
Mam już dość tego sztucznego jedzenia! Chcę dostać prawdziwe warzywa, które rosną w ziemi i owoce zerwane z drzewa!
Jeśli jesteś rozczarowana swoim życiem i szukasz kogoś specjalnego, zadzwoń do Cosmo Union, najlepszej agencji matrymonialnej w galaktyce. W Cosmo Union czeka ktoś dla każdego.
Dajcie spokój!
Hej, posłuchaj tego! Planeta Luxal przyłączyła się do Imperium Vlagosów.
Tak, to niedobra wiadomość, przyjaciele.
Książę Baral, jak nas tu znalazłeś?
O, to było proste. Użyłem moich specjalnych umiejętności. Odnalazłem was dzięki telepatii. Bardzo miło cię znów zobaczyć, Lorelin.
A. Hmm.
W pułapce czasu.
W pułapce czasu ona z nim, czy szczęśliwa gwiazda świeci im? Walerian. W poszukiwaniu ziemi rejs, aż po galaktyki wieczny kres. We dwoje, we dwoje.
Nowe czasy.
Przyłączając Luxal do swego imperium, Vlagosowie zyskali przewagę w parlamencie galaktyki. Ale gdybyśmy pozyskali nową, przyjazną Federacji planetę, układ sił wróciłby do równowagi.
Nową przyjazną planetę? Znaleźliście już jakąś?
Lorelin, czytam w twoich myślach. Marzysz o świeżym porannym powietrzu i delikatnym zapachu liści w lesie.
Przestań się wygłupiać! Proszę, mów dalej, chętnie słucham.
Ta nowa planeta jest bardzo podobna do tej, z której pochodzicie, Ziemi. Nasz wywiad znalazł lukę w antytelepatycznej tarczy ambasady Vlagosów i na krótko włamał się do umysłu Gorka Jodola i odczytał jego myśli. Wysyłają swojego szpiega, by zapobiegł operacji Nowy Świat. Musicie go odnaleźć i przeszkodzić mu w sabotażu tej operacji. Powiedzcie, że akceptujecie tę misję.
Central Point, ambasada Vlagosów.
Aldebaranie rozpoczęli operację Nowy Świat. Najwyższy dowódco, podjąłem odpowiednie kroki, by przeszkodzić w tej operacji.
Wspaniale, Gorg Jodol. Nie możemy dopuścić, aby ta planeta dostała miejsce w parlamencie, rozumiesz?
Bez obaw, wasza dostojność, tym razem plan jest niezawodny.
Dobrze, powiedz mi, Gorg Jodol, jak się nazywa ta biedna planeta, która jest w centrum operacji Nowy Świat?
Delta Betelgezy, trzy tysiące osiemset lat świetlnych stąd. Planeta znana także jako Betel lub Nowy Świat. Właśnie otworzyła swoje granice dla mieszkańców galaktyki, w szczególności dla uciekinierów z planet przyłączanych do Imperium Vlagosów.
Uwaga pasażerowie, wahadłowiec Nadzieja przycumuje wkrótce do platformy transportowej. Specjalny moduł przewiezie was na powierzchnię planety, głównego celu waszej podróży. Procedury imigracyjne zostaną przeprowadzone przez armię Aldebaranu.
Jeśli wystarczająco wiele osób przyjedzie i zasiedli planetę, dostanie ona miejsce w parlamencie, a temu Vlagosowie chcą zapobiec za wszelką cenę.
Proszę przygotować paszporty i zgłosić się do najbliższego oficera służb granicznych.
Pochodzi z Luxal.
Tak, uciekłam z moim młodszym bratem.
Jolen i Golo Kalora. Waszym ojcem jest Zago Kalora, szef ruchu oporu na planecie Luxal.
Hmm?
Był. Naszych rodziców zabili ci oprawcy.
Witamy na Betel. Kelling Armar. Komputer nie ma o tobie żadnych informacji, to dziwne. Czy to fałszywy paszport?
<laughs> Nawet gdyby był, to bym przecież tego nie potwierdził, prawda?
<laughs> Zatem szukasz azylu politycznego. Nie martw się, w Vlagosowie cię tu nie znajdą. Witamy na Betel. Dalej. No proszę, honorowi obywatele Aldebaranu. Nie tak szybko, na Betel broń jest nielegalna. Konfiskuję ten fazer, jeśli nie masz nic przeciwko. Dziękuję. Nie próbuj mi zaimponować, nie uda ci się. Witam was na Betel.
<laughs> Ale pokaz, nie mogłeś się powstrzymać, co?
Pierwsza grupa do modułu transferowego.
Jestem Lorelin. Słyszałam twą opowieść. Przykro mi z powodu rodziców.
Dziękuję.
Uwaga na drzwi.
Jak odnajdziemy szpiega Vlagosów w takim tłumie? Fascynujące, co zwykła trawa potrafi zrobić z człowiekiem.
Nigdy nie zrozumiesz.
<laughs>
Żyjesz w betonowej dżungli przez całe życie.
O.
Hmm? O. O. A, a, mm.
Hmm.
A ja! Ach, ach. Mm, ach. Ja! Nie tęsknię wcale za sztucznym tlenem w Central Point.
Ech. Muszę przyznać, że ta planeta ma pewien rustykalny czar.
Dobrze was znowu widzieć. Nazywam się Olgar. Dostałem zadanie poprowadzenia konwoju. Drodzy mieszkańcy Betel, za chwilę rozpoczynamy długą i męczącą trzytygodniową podróż po planecie. Naszym celem jest Wielka Dolina, gdzie rozpoczniecie wasze nowe życie. Wyruszamy!
O, a! Fuj, już wolę tę betonową dżunglę.
Te żyjące domy są bardzo praktyczne. Nie tylko transportują pasażerów, ale jednocześnie nawożą glebę na planecie. Trzeba tylko uważać, gdzie się staje.
Mogę ci zadać pytanie, czemu nie zostaliśmy zwiezieni od razu do Wielkiej Doliny? Ta podróż nie jest wcale przyjemna.
Tę planetę nawiedza cała masa burz elektromagnetycznych. Jedynym bezpiecznym miejscem jest właśnie to, w którym wylądowaliście.
A, rozumiem.
Po drugiej stronie tych gór znajdują się ogromne, żyzne tereny, na których od wieków mieszka rasa latających myśliwych. Szybownicy są znani ze swoich pokojowych i przyjaznych zamiarów.
Już tydzień, odkąd wyruszyliśmy.
Nasz ruchomy dom ugrzązł w błocie! Potrzebujemy pomocy!
Chodźcie wszyscy! Musimy im pomóc! Wychodzi! Jeszcze trochę! E! Ach, tęsknię za Central Point.
Dojdziemy do gór w przeciągu dwóch dni.
Najwyższy czas.
E, e, ach, tęsknię za Central Point. Ach.
Najgorsze za nami! Przeszliśmy przez góry! Zarządzam dzień przerwy w naszym marszu. Zasłużyliście na to, cieszcie się!
Witaj, piękna istoto. Tak jest, ty. Nazywam się Ror, może zatańczysz?
Nie, dzięki. Chodź, Golo, idziemy.
Halo! Masz ze mną zatańczyć!
Puszczaj mnie!
Hej!
Puść ją natychmiast! Powiedziała, że nie chce tańczyć.
Szukasz kłopotów, mały?
Mm.
Wystarczy, chłopcy, dość tych popisów. Dziewczynie tak nie zaimponujecie. Chodź, ja z tobą zatańczę, jeśli chcesz. Ale proszę, nie depcz mi po stopach.
<clears throat> Może zatańczymy.
Zauważyłeś tatuaż na ramieniu Keliga?
Tak, i co z tego?
To kula i łańcuch. Tatuaż Vlagosów. Musiał spędzić jakiś czas w ich obozie pracy.
Tak, i co? Może im uciekł. Wygląda na dość odważnego.
O ile mi wiadomo, nikt nigdy nie uciekł z obozu pracy Vlagosów. To dość podejrzane, hmm?
Hmm.
Konwój przekroczył góry i wszedł na terytorium szybowników. Nasz agent wkrótce uderzy.
Wspaniale! Tym razem mnie nie zawiedź dla twojego dobra.
Bez obaw, wasza dostojność. Jak już wspomniałem, ten plan jest idealny, stuprocentowy. Musi się udać.
Zawiedź, a każę ci pić zwykłą wodę dwa miesiące.
Pić wodę to okropne.
Chcesz wody?
Tak, chętnie, dzięki.
Zauważyłem, że masz tatuaż obozu pracy Vlagosów.
Tak, nawet mimo ucieczki ciągle mi przypomina o tym miejscu. A teraz już mnie puść.
Spójrzcie, to wielka dolina.
Jutro o świcie nasz konwój przekroczy tę rzekę.
Myślałem, że najgorsze już za nami. To ja.
Nie ma jak nocleg na świeżym powietrzu, prawda?
Nie jest najgorzej. Ale nie ma to jak pokój w Pałacu Galaktyki z pełną obsługą i balkonem.
Jesteś taki romantyczny.
Czuję, że podobałoby ci się na tej planecie, Lorelin.
Dobry wieczór, Jolen. Cześć, Golo.
Witaj, Lorelin.
Co masz w pudełku?
E, e, prochy mojego ojca. Przyrzekłam sobie, że pochowam go na wolnej planecie.
Prąd w rzece jest bardzo silny, więc bądźcie szczególnie ostrożni. Musimy to robić bardzo powoli i pojedynczo.
A? Uwaga! Trzymajcie się!
A, Lorelin!
Nie, Walerian! Potrzebuję cię przy przeprawie! Jest silna, uda jej się!
Wszyscy się przeprawili. Wracam ich poszukać.
Stój, idę z tobą. To niebezpieczne.
Tam, tam w górze!
Szybownicy!
Nie! Proszę, nie dotykaj mnie! Proszę, nie, nie, nie róbcie tego znowu!
Czego nie robić?
Przybywamy w pokoju jak przyjaciele.
Inni byli tu przed wami i mówili te same kłamstwa. A potem użyli przeciwko nam broni. A! Ale moi wojownicy i ja pokonaliśmy ich.
To hełm Vlagosów. Vlagosowie to także nasi wrogowie. Przybyliśmy bez broni i nie zrobimy wam krzywdy.
Dziękuję.
Od początku miałem na niego oko.
Więc to on był szpiegiem Vlagosów. Nie sądziłem.
Obserwuję go, odkąd skonfiskował twój fazer podczas kontroli paszportów. Widziałem, jak zamiast zniszczyć, przypiął sobie do pasa.
Wszyscy jesteśmy twoimi dłużnikami. A? To android!
Myślę, że zaprogramowano go, by zabił szefa szybowników. To miało zakończyć naszą wyprawę.
Tak jest. To by zmusiło osadników do wyjazdu i wykluczyło Betel z parlamentu.
Macie moje pozwolenie na wkroczenie na nasze tereny. Żegnajcie i powodzenia wam wszystkim!
Spójrzcie, dziewczyna wraca z tym małym.
Lorelin!
Nic mu nie jest?
Ma małe zadrapanie na czole.
Lorelin, nigdy nie zgadniesz. Szpiegiem Vlagosów okazał się Olgar i jest androidem.
Co tutaj robisz, Jolen?
I ja zakopuję prochy mojego ojca.
Nie kłam. Powiedz mi prawdę.
To są skażone sadzonki. Gdybym je zasadziła, choroba dotknęłaby wszystkie rośliny.
I po kilku tygodniach Betel byłaby skalistą pustynią, niezdolną do utrzymania żadnej formy życia.
W końcu cała populacja byłaby zmuszona do wyjazdu, a Betel nigdy nie uzyskałby miejsca w parlamencie.
Wybaczcie, tak mi wstyd. Ten potwór mnie do tego zmusił. <laughs> Zagroził, że zabije mojego brata.
Czy tym? Gdy Golo był nieprzytomny, majaczył o chwili, gdy Vlagosowie wszczepiali mu ten implant do czoła. Znalazłam to, gdy przemywałam mu ranę.
Zdalnie sterowana minibomba. Co oni jeszcze wymyślą?
Niedawno straciłam rodziców. Nie chciałam jeszcze stracić brata.
A ten potwór, jak się nazywa?
To Vlagos o imieniu Gork Jodol. Czemu zgodziłam się na współpracę z nimi?
Spokojnie. Nikt się nigdy nie dowie. Obiecuję.
Hej, Jolen.
Spójrz, jacy są szczęśliwi.
Zdaje się, że nie chcesz wyjeżdżać. Nasza misja jest skończona i ja jadę. Szybownicy podrzucą mnie do modułu transferowego.
A może zostań tu trochę? Tydzień albo dwa?
Wiesz, o czym marzę? O gorącym prysznicu, pełnym serwisie, obsłudze i balkonie w Pałacu Galaktyki. Takie warunki jak tu nie są dla mnie, wybacz. Ciao, bellissima. Przyślij mi kartkę.
Żegnaj, Walerian.
Rozumiem, że Lorelin zdecydowała zostać na planecie.
Ech, bez komentarza.
Co się stało? Znów się pokłóciliście?
Otóż nie. Chodzi o to, że tak naprawdę Lorelin i ja się różnimy. Nie chcemy od życia tych samych rzeczy.
Będziesz za nią tęsknił?
Wprowadź koordynaty na Central Point. Startujemy natychmiast.
Nie odpowiedziałeś na pytanie.
Pilnuj swoich spraw, Ronda. Tutaj Tempus Fugit. Gotowy do startu.
Tempus Fugit, możesz startować. Tempus Fugit, przerwać procedurę startu. Wykryto obecność na pasie.
Co?
Proszę o pozwolenie wejścia na pokład.
Lorelin! Witaj, Lorelin. Wejdź, witaj w domu. Jeszcze nie masz mnie dość, prawda, Lorelin?
Hmm. Hmm.
Najwyższy dowódca jest na linii, panie ambasadorze.
Planeta Betel została właśnie przyjęta do Parlamentu Galaktyki. Jakby tego było mało, wstąpiła do Federacji Aldebaranu. Zawiodłeś mnie!
Co? To niemożliwe! Miałem świetny plan. Pracował dla nas więcej niż jeden agent. Dwóch! To musi być jakieś nieporozumienie!
Ty jesteś nieporozumieniem, Jodol. Obawiam się, że pogrzebałeś swoje szanse na awans w rządzie Vlagosów.
O nie, to straszne! Jak długo będę jeszcze musiał tkwić w tym Central Point? Nie cierpię tego przeklętego miasta!
Panie ambasadorze?
Co się znowu stało?
Przesyłka dla pana.
Gork Jodol, jesteś potworem! Będę z tobą walczyć aż do śmierci, tak jak mój ojciec!
Sama tego chciałaś! Ech, pożegnaj się ze swoim małym braciszkiem! <laughs> O nie! Mój plan się na mnie zemścił!
Gorki Jodol, prawie zapomniałem. Czekają cię dwa miesiące picia zwykłej wody.
Gorki Jodol chyba docenił nasz mały prezent.
Jak mówi przysłowie, kto pod kim dołki kopie? Hmm?
Zwykła woda!
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia. Dialogi polskie Jakub Osiński. Dźwięki montaż Jerzy Wierciński. Kierownik produkcji Anna Kuszewska. Udział wzięli Walerian Tomasz Steciuk, Lorelin Monika Pikuła, Ronda Ewa Serwa, Gork Jodol Mieczysław Morański, Shin Głozi Jarosław Domino, Robert Tondera, Dariusz Błażejewski i inni.
We dwoje.